Jakie są przyczyny opóźnień etapów rozwoju? Dlaczego niemowlę nie leży na brzuchu, nie przechodzi do kolejnych etapów, nie obraca się z pleców na brzuch, nie siada, nie czworakuje, nie kontroluje ułożenia głowy, osi głowa-tułów? Kochani, chcielibyśmy powiedzieć, że refluks, każde dziecko w swoim czasie, może nieodpowiednie mleko, natomiast rzadko kiedy ma to pokrycie w rzeczywistym obrazie dziecka. Dlatego, że czynników powodujących opóźnienia rozwoju jest tak wiele, że trudno byłoby wymienić i wyeliminować wszystkie, chociażby na podłożu genetycznym. Kochani, kiedy badamy niemowlę, to dzięki analizie ruchów globalnych i jakości, i ilości, ocenie napięcia mięśniowego, ocenie reakcji, ocenie postawy, ocenie zachowania dziecka, percepcji, jesteśmy w stanie prognozować, czy rozwój będzie prawidłowy i rozpoznać sygnały ostrzegawcze na bardzo wczesnym etapie, kiedy ograniczeń funkcjonalnych jeszcze nie widać. I taka jest rola wczesnej diagnostyki i wczesnego rozpoznania sygnałów ostrzegawczych w tym okresie pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego miesiąca życia, że kiedy rozpoznamy te sygnały, to jesteśmy w stanie wkroczyć z wczesną interwencją, kiedy jest największa neuroplastyczność mózgu, ale i objąć naszego malucha kompleksowym wsparciem w interdyscyplinarnym zespole. Często trzeba włączyć lekarza neurologa, genetyka, neurologopedę, czy połączyć różne metody fizjoterapii po to, aby wspólnie pomóc maluchowi, a nie zakopać pod dywan przyczyn, które mogą powodować to opóźnienie rozwoju i nie uśpić czujności rodzica. Korzystajmy z aktualnej wiedzy.